Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest sobota trzydziestego pierwszego tygodnia zwykłego. E, tak, i liturgia słowa prowadzi nas dalej do szesnastego rozdziału Łukasza, wiersze dziewięć do piętnastu. Jezus powiedział do swoich uczniów: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzie niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, prawdziwe dobra kto wam powierzy? Jeśli w zarządzie cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Tak, to dzisiejsza Ewangelia, tu pojawia się takie słowo mamona, mamun, takie słowo, i to tak dla nas dzisiaj mamona to są pieniądze. Natomiast w czasach Jezusa to tak nazywał się pewien pogański Bóg, Bóg bogactw, tak, Bóg, że tak powiem, zasobów materialnych. Dlaczego Jezus mówi o niegodziwej mamonie, właściwie o niesprawiedliwej mamonie? Dlatego, że jakby to ubóstwianie tych dóbr materialnych, tych, tych dóbr doczesnych, prawda, bogactw materialnych, bogactw doczesnych ma u podłoża przekonanie, że to one decydują o moim być albo nie być, prawda, że to właśnie odpowiednie zasoby materialne, odpowiednio zgromadzone, zdobywane, pielęgnowane, to one decydują o moim życiu, o moim byciu albo nie być. To gdzieś tam sięga korzeniami grzechu pierworodnego, właśnie tego skupienia się na owocach tej ziemi, w szczególności na owocu zakazanym, że właśnie jakieś stworzenie jest mi niezbędnie potrzebne do życia, do istnienia i że ja muszę to stworzenie za wszelką cenę posiadać, jakąś rzeczywistość stworzoną, jakąś rzeczywistość poza Bogiem, bo to ona właśnie, ta rzeczywistość poza Bogiem decyduje o tym, że ja jestem albo mnie nie ma, prawda, i kim jestem, i, i że osiągnę spełnienie i tak dalej, i tak dalej. I właśnie na tym polega niesprawiedliwość, właśnie, że Bogu odbieram cechę bycia Bogiem, a przypisuje to jakiejś rzeczywistości poza Bogiem, prawda? Bo to Bóg jest przyczyną mojego istnienia, Jego miłość jest przyczyną mojego istnienia, to Jego miłość utrzymuje mnie w istnieniu i to, czego potrzebuję do istnienia, to właśnie Bóg, Jego miłość. I to Jego miłość jest moim spełnieniem. Ja zostałem stworzony do, do tego, żeby odkrywać, świadomie odkrywać, że jestem kochany i świadomie odkrywać, że jestem w stanie tą miłość przekazywać dalej, że jestem w stanie być sługą miłości, że jestem w stanie być domownikiem miłości i sługą miłości. I przy czym to słowo sługa, które też się pojawia w dzisiejszej Ewangelii, też jest takie trochę dla nas zwodnicze, bo my nie bardzo lubimy być sługą, a tymczasem jeśli chodzi o bycie sługą miłości, to właśnie trzeba odkryć, że to ta miłość pierwsza mi służy. Jezus jest pośród nas jako ten, który służy. On przychodzi, myje nasze stopy. Właśnie i my tak odkrywamy miłość, tak dostrzegamy, jesteśmy w stanie tak dostrzec miłość, że miłość przychodzi, chce się o mnie zatroszczyć, prawda? Właśnie w tym sensie miłość jest moim sługą, prawda? Że chce się o mnie zatroszczyć, zatroszczyć się o to, co mi potrzebne, zatroszczyć się o wszystko, co mnie dotyczy, prawda? No, dlatego na przykład istnieje w ogóle świat materialny, bo miłość Boga zatroszczyła się o to, żebyśmy mieli ten świat materialny, bo to my go potrzebujemy do istnienia. Bóg do, do niczego nie potrzebuje świata materialnego i czyni go, utrzymuje w istnieniu ze względu na nas, ze względu na mnie. To ja jestem przyczyną istnienia świata, ty jesteś przyczyną istnienia świata. Że wszystko, co istnieje, ma swoją wartość w odniesieniu do człowieka, dlatego jeżeli człowiek uzna siebie za nic, no to wszystko w jego oczach traci sens, no bo wtedy wszystko jest niczym, prawda? My o tym zapominamy, ale to, to funkcjonuje, to działa. Właśnie, i to Bóg jest przyczyną i Bóg jest celem. I teraz właśnie po pierwsze ja odkrywam miłość, która mi służy, która się o mnie troszczy. Odkrywam, że jestem kochany, że jestem wart takiej miłości. I odkrywam, że jestem do takiej miłości zaproszony, że miłość pokornie prosi, żebym był jej sługą w tym sensie, żebym zechciał, zapragnął, żeby ta miłość poprzez mnie wyznawała się w świecie, wyznawała się światu, wyznawała się moim braciom i siostrom. Ta miłość, która mi się wyznaje, która mnie tak zachwyca, ona chce się poprzez moje usta, poprzez moje ręce, poprzez moje czyny wyznawać się moim braciom, siostrom, całemu światu. I to znaczy być sługą miłości, zgodzić się na to, prawda, żeby poprzez moje ręce, moje ręce czyniły miłość, prawda, tą miłość, którą tak podziwiam. Właśnie, to jest to, co Jezus mówi, abyśmy się miłowali tak, jak ja was.
No właśnie, natomiast <clears throat> udało się nas przekonać, że jakby Bóg nie wystarczy nam do życia, do istnienia, do spełnienia, do odnalezienia sensu życia, że musimy się skupić na dobrach stworzonych, na rzeczywistościach stworzonych i to jest kwestia, prawda, zdobywania odpowiednich dóbr stworzonych, odpowiednich rzeczywistości stworzonych i odpowiedniego ich gromadzenia. No i dlatego to jest niesprawiedliwość, nie? I, i właśnie to słowo mamon to jakby zawiera w sobie trochę taką treść, nie? Że właśnie próba przekonania człowieka, że to nie Bóg decyduje o tobie, o twoim życiu, o twoim istnieniu, o twoim szczęściu, o twoim spełnieniu, tylko jakieś rzeczywistości stworzone. I to mogą być nawet rzeczywistości niematerialne, ale właśnie poza Bogiem. Poza Bogiem. Nawet to mogą być nawet dary Boże, nie? Że o twoim istnieniu, spełnieniu to nawet nie decyduje Bóg sam w sobie, tylko to, co Bóg ci da, co dla ciebie zrobi. Nie? Że na przykład jakiś, jakiś charyzmat, nie wiem, jakiś dar, prawda, modlitwa, uzdrowienie. I jak nie będziesz miał tego daru, modlitwa, uzdrowienie, to wszystko będzie bez sensu, to się nigdy nie spełnisz w życiu. Więc na tym polega niesprawiedliwość, na tym polega kłamstwo. Tak, i to kłamstwo jest bardzo brzemienne w skutki, no bo potem jest tak, że no my spędzamy życie właśnie na gromadzeniu jakichś tam rzeczywistości różnych, zdobywaniu, staraniu się o nie. Mamy żal do Pana Boga, że, im nam, nam, że ich nam nie udziela i tak dalej. Widzimy w sobie nawzajem wrogów, konkurencję, bo ktoś mógłby mi zabrać, pozbawić mnie. Boimy się, lękamy o swoje istnienie, bo gdzieś mamy to wewnętrzne poczucie, że te wszystkie rzeczywistości poza Bogiem to można w każdej chwili stracić, no więc okazuje się, że to wszystko nie daje nam poczucia bezpieczeństwa, nie wyzwala nas z lęków. Te lęki tylko się potęgują, a potęgując się jeszcze bardziej nas napędzają, żeby jeszcze bardziej gromadzić, jeszcze bardziej strzec, jeszcze bardziej się nie dzielić, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Jezus pokazuje w dzisiejszej Ewangelii, że ostatecznie okazuje się, że mamy nad tym władzę, że to my mamy władzę nad tym. To nie jest tak, że mamona, czyli właśnie ta cała, te, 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 te wszystkie takie różne dobra poza Bogiem, które, jak, które są no, w sposób oczywisty gdzieś tam nam potrzebne, to nie jest tak, że one są totalnie niepotrzebne, bo Pan Bóg inaczej by ich nie stwarzał, gdyby były totalnie niepotrzebne. A to nie jest tak, że to one decydują. Okazuje się, że Jezus przypomina, że to my decydujemy, co z nimi zrobimy. Że owszem, jakby to wszystko próbuje nas przekonać, że jest warte zdobywania samo w sobie, warte uwielbienia samo w sobie i niestety my tu wpadamy w takie coś dzisiaj.
Że właśnie jakieś tam dobra stworzone, takie czy inne, są warte uwielbienia, posiadania, zdobywania, pielęgnowania i służenia im. I nagle się okazuje, że to nie ja posiadam pieniądze, to pieniądze posiadają mnie, to nie ja posiadam, nie wiem, jakieś tam dobra, tylko te dobra posiadają mnie. Właśnie, ale okazuje się, że Jezus przypomina to, ja mam władzę zdecydowania, co ja z tym zrobię. Okazuje się, ja mam władzę zdecydowania, tylko właśnie trzeba zacząć z tej władzy korzystać. Okazuje się, to pewien wysiłek, ale ten wysiłek się opłaca, dlatego że wtedy nie jestem niewolnikiem. Okazuje się, że wtedy jestem domownikiem. Kiedy Jezus mówi, że żaden sługa nie może dwom, dwom panom służyć, to tu używa takiego słowa, które w sumie oznacza domownika, oiketes. To jest ktoś, kto mieszka w domu, jest sługą domu, prawda? Czyli jakby nie mogę w dwóch domach naraz mieszkać, prawda? Nie mogę być domownikiem dwóch domów naraz. Albo jestem domownikiem tu, albo tam. No nie mogę mieszkać w dwóch domach naraz, prawda? Mogę się znajdować tylko w jednym miejscu naraz i w konsekwencji tylko w jednym domu naraz, nie? I że chodzi o to, żebym zdecydował wewnętrznie, co uważam za mój dom, prawda? Za moją ojczyznę, bo właśnie tu cały czas będzie się zgłaszał kłamca i podsuwał mi moje jakieś fałszywe tożsamości, próbował mnie przekonać, że te fałszywe tożsamości to są moje prawdziwe tożsamości. I on jest całkiem niezły w tym. Natomiast rzecz jest w tym, że ja mam świadomość, ja mam rozum, ja mam wolną wolę, ja mam władzę decydowania, że to jest moja prawdziwa tożsamość, a tamto to już nie, prawda? Jakkolwiek mi się tamto próbuje wciskać. Tak, i właśnie o to chodzi, że to jest pewien wysiłek wracania do mojej prawdziwej tożsamości, wysiłek decydowania, wysiłek odkrywania, że to ja mam władzę zdecydowania, co ja zrobię z dobrami materialnymi. To się wiąże z wysiłkiem na przykład przekraczania swojego egoizmu, swojego wygodnictwa, swojego lenistwa, różnych takich rzeczy, ale cały czas trzeba odkrywać, że ten wysiłek się opłaca, w tym sensie, że to czyni mnie wolnym, to mi przypomina, że to ja jestem Panem stworzenia, tak, że Bóg stworzył wszystko i całe stworzenie poddał mi. I tego szatan znieść nie może, że całe stworzenie jest poddane <laughs> człowiekowi i stara się przekonać, znaczy jakby odebrać człowiekowi świadomość tego, kim człowiek jest naprawdę. I właśnie przekonać człowieka, że jest takim pyłkiem w ogóle wobec sił rządzących tym światem, że ty nie masz wyjścia, nie masz możliwości, ty się, ty musisz ulegać, ty musisz się poddawać, bo nie ma wyjścia właśnie. Natomiast Jezus pokazuje, że jest wyjście i że to ty jesteś Panem, to ty decydujesz, co, co ostatecznie z tym wszystkim zrobisz. Właśnie, i że możesz zdecydować, że będziesz używał tego wszystkiego nie po to, żeby karmić swój egoizm, swoją pychę, Swoi, swoje apetyty, swoje różne tam namiętności, ale że możesz używać tego wszystkiego po to, żeby doskonalić się w miłości, czynić sobie przyjaciół za pomocą właśnie tych wszystkich dóbr, które Bóg złożył w twoje ręce. Po pierwsze, wyczytywać Jego wielkość, wielkość Jego miłości wobec ciebie, że On to wszystko chciał uczynić dla ciebie. Odkrywać swoją wartość, swoją godność. Jeśli cię te wszystkie dobra zachwycają, uważasz je za wspaniałe, za dobre, to pomyśl sobie, kim jesteś w oczach Boga, że warto dla ciebie to wszystko stworzyć. Właśnie, żebyś po pierwsze użył tych dóbr do odkrywania miłości Boga wobec ciebie i twojej wartości. Żebyś stawał się przyjacielem samego siebie po pierwsze, żebyś odkrył, że jesteś wart miłości, żebyś się ćwiczył w tej miłości do samego siebie. A to zaskutkuje miłością do innych ludzi, prawda? Odkryjesz, że te wszystkie dobra Bóg złożył w twoje ręce po to, żebyś uczył się czynić miłość wobec siebie, wobec braci i sióstr, siostry, nie? Bo prawda jest taka, że to wszystko przeminie, to szczególnie teraz w tych dniach listopadowych do nas dociera. Kiedy otwier- od, odwiedzamy cmentarze, czemu? No bo tam są pochowane ciała naszych zmarłych, nie? To właśnie warto sobie uświadomić, że żaden zmarły nic nie zabrał z tej rzeczywistości. Nawet ciało śmierć każe nam zostawić tutaj. Natomiast odwiedzając cmentarze, co odkrywamy? Że jedyne, co przetrwało śmierć, to są relacje, miłość, przyjaźń. To, to, to jest jedyne, co przetrwało śmierć. To jest potężniejsze niż śmierć. Miłość, przyjaźń. Relacja miłości, przyjaźni, nie? To taka relacja, która powoduje, że ja uważam, że warto się wybrać na cmentarz, że warto się pomodlić za człowieka, chociaż on nie żyje, mszę zamówić, prawda? Kwiaty zanieść, znicz zapalić. Nie? Relacja przetrwała, relacja miłości, przyjaźni, to jest to, co przetrwa. I teraz właśnie chodzi o to, żebym ja odkrywał w sobie tę moc, tę potęgę panowania nad wszystkim, decydowania, co, co ja z tym zrobię i żebym decydował właśnie w tym kierunku, upoił się, że dostałem w swoje ręce moc budowania czegoś, co jest potężniejsze niż śmierć. <clears throat> Budowania przyjaźni, miłości międzyludzkiej, między mną a moimi braćmi i siostrami. Właśnie, nie? I, i teraz, żebym się też nie bał tego, że nie jestem w tym doskonały, nie jestem w tym świetny tak od razu, to Jezus właśnie pokazuje też w dzisiejszej Ewangelii, kiedy mówi o tych drobnych sprawach i tych dużych sprawach, że On mnie zaprasza do takiej drogi, gdzie będę wzrastał krok po kroku, żeby właśnie nie ignorować tych drobnych, codziennych okazji, drobnych, codziennych wydarzeń. My mamy silną tendencję do ignorowania tego, co drobne, co codzienne, że to nie, to nie to, to trzeba czekać, nie wiadomo na co, nie wiadomo na jakie okazje. One są dzisiaj, właśnie te drobne, te codzienne, żebym tu się ćwiczył. Na tym, co drobne, co codzienne, na tym, co jest na miarę moich możliwości tu i teraz. I żebym się przyzwyczajał do podążania w pewnym kierunku, do, przyzwyczajał się do podejmowania pewnego typu decyzji.
Przyzwyczajał się do pewnego sposobu myślenia. Bo potem jak znienacka przyjdzie coś wielkiego, to ja zareaguję, zareaguję automatycznie tak, jak jestem najbardziej przyzwyczajony, wedle schematów, które sobie wykształciłem właśnie na tych codziennych, drobnych rzeczach. Nie? Jeżeli na tych codziennych, drobnych rzeczach, prawda, wy, wyćwiczyłem przyzwyczajenie do ulegania swojemu egoizmowi, lenistwu, wygodnictwu i takim różnym rzeczom, to kiedy przyjdzie wielka rzecz, to okaże się w ogóle niezdolny do działania. Właśnie o to chodzi, że, że, że my ignorujemy to, co codzienne, co szare, co zwyczajne, co drobne, a to właśnie ostatecznie okazuje się, że to decyduje o wszystkim, bo to właśnie tutaj na tych codziennych, drobnych rzeczach ja wykształcam pewne schematy zachowań, schematy myślenia, prawda, pewne przyzwyczajenia. Nie? To, to można z psychologii <laughs> powiedzieć, nie? To na przykład jest taka terapia poznawczo-behawioralna, nie? Że jakby się człowiek żłobi sobie pewne nowe schematy myślowe, że, że, że pod, pod okiem terapeuty człowiek jakby rozpoznaje w sobie fałszywe schematy myślowe i później pod jego okiem jakby człowiek próbuje żłobić w sobie poprawne schematy myślowe, schematy myślenia i schematy zachowania. Nie? Tak cierpliwie, wytrwale, dzień po dniu, na codziennych, codziennych wydarzeniach. I to jest właśnie, to się nie wzięło znikąd, prawda? To jest metoda <laughs> Ewangelii właściwie, metoda Jezusa, metoda Boga, do której nas zaprasza. Nie? Wykorzystaj codzienne, drobne wydarzenia, żeby wykształcać sobie pewne sposoby myślenia, sposoby zachowania, które będą twoim bogactwem wtedy, kiedy przyjdzie coś znienacka. Właśnie, i tu jeszcze w dzisiejszej Ewangelii się pojawia jeden taki aspekt, nie, że widzicie faryzeusze. Faryzeusze, jakby się tak wczytać w Ewangelię, to okazuje się, że faryzeusze dosyć dobrze wiedzieli, o co Jezusowi chodzi i w sumie wiedzieli, że Jezus ma rację. I tak naprawdę, zobaczcie, oni nie byli w stanie merytorycznie z nim dyskutować, a jednocześnie nie mieli zamiaru zmienić swojego stylu życia, prawda? I to też jest wielkie niebezpieczeństwo, że ja nie chcę ruszyć z miejsca, że ja strzegę swojej strefy komfortu w tym sensie, że nie chcę żadnej zmiany, nie chcę nic zmieniać. I teraz widzę, że no ktoś w sumie tu ma rację, nie? Że ja powinienem coś zmienić, nie? Ale ja nie chcę, bo tak mi jest wygodnie, tak mi jest dobrze, ja nie chcę nic zmieniać. To jest dramatyczna postawa. I teraz co się pojawia? Że ja widzę, że nie jestem w stanie merytorycznie dyskutować, to zaczynają się takie zarzuty ad personam, nie? Wtedy. To łatwo poznać, nie? Że, że jakby ktoś nie wchodzi w merytoryczną dyskusję, tylko zaczyna się czepiać jakby takich, za przeproszeniem, pierdół, nie?
Nie? Zaczyna się czepiać pierdół. A tobie nie wypada tak mówić. Ja się nie spodziewałem, że ksiądz w ogóle takich słów użyje. Nie? A w ogóle to ksiądz jest za gruby albo za chudy, nie? Prawda? I takie tam. Nie? Oni się śmieją, podrywają z Jezusa, prawda? Że nie są w stanie merytorycznie y, y, dyskutować, więc próbują jakby zniszczyć Jezusa, ośmieszyć go na płaszczyźnie osoby, prawda? Zobaczcie, to jest metoda do dzisiaj, nie? Jeżeli nie ma jak merytorycznie dyskutować, bo ktoś mówi prawdę, no to się próbuje jakoś tam wyciągnąć, ośmieszyć go, zdyskredytować w oczach ludzi, nie? Jakieś tam się wyciąga, jakieś tam pierdoły, plotki, przypisuje jakieś cuda, nie? Prawda? A tu właśnie chodzi o to, żeby wracać do merytoryki i patrzeć na rzeczywi- na to, na, na to wszystko merytorycznie. Merytorycznie, a nie pod względem tego, czy mi tak wygodnie, czy niewygodnie, tylko gdzie jest prawda, nie? Gdzie jest prawda. Że to jest cały dramat, że my tak jakoś wykształciliśmy w sobie przyzwyczajenie do kłamstwa i tak to kłamstwo w naszych oczach wygląda autentycznie, ten atrakcyjnie, że tak lubimy wsłuchiwać się w kłamstwo, chociaż ono nas wybija z rytmu, niszczy nasze życie, odbiera nam dobre poczucie, prawda, poczucie godności, wartości, poczucie bycia dzieckiem Boga, zabiera nam właśnie tą, tą prawdę o tym, kim naprawdę, kim rzeczywiście jesteśmy w oczach Bożych. Nie? A jakoś tak za tym kłamstwem widziałem, że ktoś tam coś, ktoś tam coś z boku zagada, wyśmieje mnie, skrytykuje, ja już to przeżywam, nie wiadomo jak, a tu Bóg stoi i mówi o miłości. Tu są ludzie, którzy mnie kochają, którzy próbują mi to okazać. No to fajnie, fajnie, ale tamten mnie nie lubi. No i co z tego, że cię nie lubi? Nie chodzi o to, żeby wszyscy cię lubili. Chodzi o to, kim ty jesteś. Chodzi o to, kim ty jesteś, żeby tej prawdy sobie strzec w życiu. W sercu, przepraszam. Dzisiaj jest właśnie sobota Niepokalanego Serca Maryi. To ciągle, do, zobaczcie, to ciągle wraca. Wczoraj to się pojawiło, dzisiaj znowu, nie? To strzeżenie prawdy, nie? Żeby nie dać sobie skalać serca kłamstwem, ciemnością właśnie, jakimś syfem, prawda? I tu na przykład, że nie dać sobie skalać serca kłamstwem, prawda, <laughs> że moim domem jest ta rzeczywistość, prawda, że, żeby nie dać sobie skalać serca kłamstwem, że moje życie, istnienie, moje spełnienie to zależy od jakiejś rzeczywistości stworzonej, rzeczywistości poza Bogiem, poza miłością. Ja zostałem stworzony z miłości. Ja zostałem stworzony z miłości do miłości. To jest prawda o mnie, to jest moja prawdziwa tożsamość i to jest mój prawdziwy dom i to jest moja radość i właśnie sztuka polega na tym, że odkryć, ja nie chcę sobie dać zabrać tej radości. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.